Siemaneczko, tu MT2PPL. No co on znowu chce? Dobra. Tak, dzisiaj pokażemy Kowala. Kowal jest zacny kowal. Opcje systemu. Żebyśmy widzieli. Dziękujemy temu kolesiowi, że dał nam 120 chyba kk. Jakoś tak? Nie, 110. Dobra. 110k, nie kk. Dobra. To mamy tak, potem wam powiemy skróty. Kowal, kowal, kowal. Co można u niego robić? Można nabijać różne itemki. Wachlarz, nie wachlarz. Nabijemy na przykład wachlarz sobie, bo ta zbroja nam niepotrzebna. Nakładamy na niego tak. Bierzemy, klikamy prawym, lewym przyciskiem myszy. Przejeżdżamy i klikamy na niego, tak, jemu na klatę. I teraz wyskoczyło nam takie okienko i na to potrzebujemy kasę. Na to to janki potrzeba. I jak on tu pisze coś tam, coś tam, wachlarz, czy mamy plus, czy chcesz na +1, bla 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 bla. Taki atak będziemy mieli, takie różne rzeczy. Cena za ulepszenie 600 jank. My mamy tyle jank, więc możemy, ale my nie musimy. Możemy kliknąć anuluj i nie chcemy. I możemy teraz odejść. A możemy kliknąć tak i klikamy OK. I zapytam nas teraz, czy ten przedmiot może zostać zniszczony podczas ulepszenia. <coughs> Czy chcesz kontynuować? <coughs> Kurde, sorry. No, bo może nam spalić to. Możemy stracić i wtedy zniknie nam z ekwipunku. Ale my chcemy. I klikamy tak. I spaliło nam na +1. <laughs> Mamy super szczęście. To się rzadko co zdarza, więc nabijemy jeszcze zbroję. A co tam tak szybko nabijemy. O! Widzicie? Taki był napis. To pokażę wam ten napis, żeby nie było. Mamy +1 już mamy, teraz jedziemy na +2. O, widzicie? I jak nabiło, to jest napisane przedmiot został ulepszony. Kropka. I klikamy OK, mamy i teraz mamy, patrzcie. I mamy zbroję, była na początku +0, potem +1, a teraz mamy +2. I automatycznie zwiększyła nam się obrona i nabijemy jeszcze parę razy do czasu, kiedy nas spali. No to nabijamy dalej. Pewnie zaraz na złocie dojdzie do +6, albo i więcej. No. Omg. No, spaliła nam na +6, bardzo pięknie zniknęła z ekwipunku. Potem, kurde, nie wiem ile nagrywam. Ale mogę zrobić szybkie przejście? Nie mogę. Bo chciałem wam pokazać na +6, że potrzeba potem itemki do nabijania. To mogę kupić? To jest za 20 milionów, to pogięło kolesia. Nie, no dobra, to kiedy indziej wam pokażemy, że można, potrzeba potem itemki jeszcze do nabijania. No to to będzie na tyle. Gdzie ten, subskrybujcie. Chciałem powiedzieć, jak ten taki znany, ten jjayjoker, ale wam nie powiem, jak on się nazywa. Ale dobra, komentujcie, subskrybujcie, łapki do góry i to będzie na tyle. Do widzenia.